Ten film jest wspierany przez Blinkist, aplikację z literackimi streszczeniami. Kliknij link w opisie, aby otrzymać 7 dni za darmo i 25% zniżki na premium subskrypcję. Wszyscy doświadczyliśmy kiedyś nostalgii, tej mieszanki tęsknoty, czułości i melancholii za minionymi czasami. To głębokie uczucie, które skłania nas do refleksji nad upływem czasu i konfrontuje nas z wersjami nas samych, które już nie istnieją. Kiedy wspominamy przeszłość, nawet coś tak niedawnego jak rok temu, często mamy wrażenie, że patrzymy na obcego, kogoś z życiem i tożsamością, które ledwo rozpoznajemy, a jednak ta osoba to byliśmy my. Jeśli oboje jesteśmy ja, to kim naprawdę jesteśmy? Co definiuje naszą tożsamość? Co jest wspólne między tym, kim jesteśmy dziś, a tym, kim byliśmy dekadę temu? I co połączy nas z osobą, którą będziemy za kolejne 10 lat? Czy istnieje coś, co pozostaje nietknięte przez czas, podtrzymując to, kim jesteśmy? A może ten niezmienny rdzeń w ogóle nie istnieje? Aby to zrozumieć, moglibyśmy zacząć od myślenia o ciele jako podstawie tożsamości. Ale w praktyce niewielu postrzega fizyczność jako esencję ja. Wyobraź sobie utratę wszystkich kończyn. Nadal uważałbyś się za siebie, prawda? Nawet w radykalnym scenariuszu, gdyby całe twoje ciało zniknęło, ale twoja świadomość pozostała aktywna, czy to w naczyniu, czy w sztucznym ciele. Jakkolwiek dziwne byłoby to istnienie, prawdopodobnie nadal powiedziałbyś to ja. Co więcej, z biologicznego punktu widzenia nasze ciało nie jest nawet takie samo pod względem materialnym. Prawie wszystkie komórki są odnawiane co dekadę. Gdyby tożsamość zależała od fizycznej stałości, byłaby już iluzją, ponieważ nasze ciało nigdy nie przestaje się przekształcać. I oczywiście nasz wygląd również radykalnie zmienia się na przestrzeni lat. Twój ja w wieku 8 lat jest głęboko odmienny od osoby, którą stajesz się w wieku 30 lat, ale trudno uznać, że jedno jest bardziej tobą niż drugie. I oczywiście warunki twojego życia także ulegają radykalnym przemianom. Nawet jeśli nigdy nie opuścisz tego samego miejsca, ta przestrzeń jest w wiecznej mutacji. W ten sposób nie ma nic poza twoim ciałem, co można by powiązać z którąkolwiek z tych wersji siebie. Zamiast ciała czy zewnętrznych okoliczności, większość z nas ma tendencję do utożsamiania się głównie z umysłem, ale która dokładnie część mózgu nas definiuje? Ten organ to niesamowicie złożona sieć z nieskończonymi strukturami i funkcjami, a niewielu rozpoznałoby siebie w większości z nich. Mało prawdopodobne, byśmy widzieli siebie w obszarach mózgu odpowiedzialnych za automatyczne i nieświadome działania, jak kontrola oddechu, bicie serca czy utrzymywanie równowagi, lub we Wszystkim, co dzieje się bez naszego bezpośredniego polecenia. Być może powiemy, że jesteśmy tymi obszarami związanymi z naszymi wyborami i upodobaniami, ale co, jeśli ta część twojego mózgu uległaby modyfikacji? Czy przestałbyś istnieć jako ty sam? A jeśli odpowiedź brzmi tak, to czy nie dzieje się to cały czas? Czy przez całe życie nie jesteśmy w wiecznej metamorfozie naszych gustów i skłonności? A gdyby struktury kształtujące naszą mowę i zachowanie uległy zmianie? Gdybyśmy zyskali lub utracili pewne zdolności? Czy znów te przemiany nie są stałą częścią życiowej podróży? A nasz sposób reagowania na świat, nasz charakter, osobowość, stan emocjonalny i tym podobne? Tu również można stwierdzić, że jesteśmy w ciągłym przepływie. Zastanów się nad swoimi zainteresowaniami, umiejętnościami, priorytetami, sposobem wyrażania się i temperamentem sprzed 15 lat. Czy rzeczywiście istnieje jakieś istotne podobieństwo między tamtą osobą a tym, kim jesteś dziś? Może jesteśmy tylko przypadkowym znajomym, najwyżej. A jeśli tak, jeśli nie jesteśmy naszymi ciałami, ani automatycznymi funkcjami umysłu, ani naszymi osobistymi upodobaniami, umiejętnościami, a nawet osobowością, co nam pozostaje? Co definiuje nasze ja? Możliwe, że jedyną nicią, która sprawia, że czujemy się ciągli w czasie, jest właśnie pamięć. Ale oto paradoks. Czy w ogóle możliwe byłoby być tym, kim jesteśmy bez niej? Co powiedzieć o tych, którzy cierpią na ciężką amnezję, jak niektórzy pacjenci z Alzheimerem? Czy przestają istnieć jako jednostki? Czy tracą swoją tożsamość? Jeśli tak, to kto stoi przed nami, gdy z nimi rozmawiamy? Być może są nikim w konwencjonalnym sensie tego słowa, ale może ty też nim jesteś, tak jak my wszyscy. Jeśli przeszukamy ciało i umysł w poszukiwaniu tego, co nas definiuje, stałego jądra, które nas podtrzymuje, natrafiamy na osobliwą pustkę. Jak pisał Fernando Pessoa, byłem innym w każdej chwili. Zawsze stałem na marginesie, nigdy się nie rozpoznałem. Jestem sceną samego siebie. Obserwuję moją podróż, wieloraką, ulotną, samotną. W tym miejscu jestem nieobecnością. Dlatego odczytuję siebie jak nieznajomego, przewracając strony mnie, ignorując następny rozdział i wymazując te już przeczytane. Czytam ponownie i pytam, czy tamten był mną. Nauka potwierdza tę nieobecność stałego ja. Nie ma w mózgu miejsca, gdzie wszystko zbiega się, by stworzyć tożsamość, ani centralnej sceny, gdzie myśli są odgrywane i oceniane. Świadomość to rozproszony strumień neurofizjologiczny. Wszystko jest wszędzie i nigdzie. Jak zauważył współczesny neurobiolog i filozof Sam Harris, ja wydaje się być tylko osobliwą iluzją. Nie, że pozbawieni jesteśmy tożsamości, Ale nie odpowiada ona naszemu jej postrzeganiu, temu wrażeniu jednej, scentralizowanej i ciągłej istoty, która towarzyszy nam w każdej chwili. W rzeczywistości chodzi o proces, zjawisko, które wyłania się z zdecentralizowanej i niespójnej trajektorii, kształtowane przez wszystko, z czym wchodzimy w interakcję, świadomie lub nie. Pozorny cykl sprzężenia zwrotnego zachodzi między światem, naszym ciałem i umysłem, dając początek doświadczeniu ja. Innymi słowy, ja to jedynie przeżywanie trwającego procesu i choć trwamy w czasie, nie ma żadnego niezmiennego rdzenia, który by nas przenikał. Często słyszymy i wierzymy, że w życiu kluczowe jest bycie sobą. Gdy nam się to nie udaje, pojawia się uczucie wstydu lub niezadowolenia. Gdy dostrzegamy, że inni nie są autentyczni, możemy odczuwać dyskomfort, nieufność, a nawet odrazę do ich obecności. Rzeczywiście, bycie prawdziwym wobec siebie to szlachetny i cenny cel, być może jeden z najwyższych w ludzkiej kondycji. Ale oto dylemat. Jeśli ja jest iluzją, jak możemy nim być? Być może autentyczność nie wymaga absolutnego samopoznania. Może nawet nie chodzi o to, by być tym, kim według siebie jesteś. Nie chodzi o spójność, ani o działanie zgodne z oczekiwaniami, własnymi czy cudzymi, opartymi na przeszłości, lecz o szczere wyrażanie tego, co myślisz i czego pragniesz w teraźniejszości. Głupia spójność to widmo, które nawiedza ograniczone umysły, czczone przez miernych polityków, filozofów i teologów obsesyjnie skupionych na konsekwencji. Wielka dusza się tym nie przejmuje. Martwienie się tym byłoby jak obawa przed cieniem na ścianie. Mów dziś jasno, co myślisz, a jutro powtórz to samo, nawet jeśli twoje słowa zaprzeczą wszystkiemu, co mówiłeś wcześniej. Ach, w takim razie nieuchronnie zostaniesz niezrozumiany. Być wielkim to być źle zrozumianym, jak pisał Ralph Waldo Emerson. Być sobą to być tym, kim się stajesz, a potem stawać się kimś nowym w niekończącym się cyklu. Bycie autentycznym to ciągły przepływ odrodzenia. W końcu nie ma nic statycznego ani ostatecznego, tylko wieczny ruch odkrywania i istnienia. Te refleksje i pytania rozbrzmiewają przez wieki we wszystkich kulturach, od współczesnej neuronauki po nauki buddyjskie, od hinduskich Wed po myśli Heraklita i Platona i we wszystkich głosach, które rozbrzmiewają pomiędzy nimi. Od zarania ludzkości poszukuje się odgadnięcia tego kogoś, zadania niemożliwego, biorąc pod uwagę ulotną i nieuchwytną naturę istnienia. Wszystko to jednak to tylko teoria i punkt widzenia, a jako jedyny widz własnego istnienia masz wolność postrzegać siebie, jak tylko zechcesz.
W końcu doświadczanie tej samoświadomości może być najbardziej enigmatycznym, dezorientującym i wzniosłym doznaniem, jakie może mieć człowiek. Percepcja bycia obecnym w samym sobie. Ja popycha nas, byśmy próbowali je rozgryźć. Wymaga, byśmy trzymali się siebie i tego, co uważamy za swoje. Oferuje nam miejsce na widowni absurdalnego spektaklu wszechświata, show, które kończy się unicestwieniem widowni. Ja to część tragicznego dramatu, część boskiego iluzjonizmu, zdolna zainspirować transcendencję nawet u najbardziej sceptycznych. Każdemu dany jest ten dar indywidualności, iluzoryczne i sprzeczne doświadczenie bycia wszystkim i niczym, obserwatorem i obserwowanym. Złączenie tych dwóch w zdaniu bez kropki, zawsze przedłużone przez i. I być może naszą jedyną misją jest uczynić to zdanie jak najpiękniejszym, wypełnionym rytmem poezji i złożonością pełnej narracji. I emocją wykrzyknika. Jeśli chcesz zagłębić się w obecną wersję siebie, może wypróbujesz mój prowadzony dziennik. Został stworzony właśnie po to, by odkrywać i przekształcać tę stale zmieniającą się istotę, którą jesteśmy. To naprawdę fascynujący temat do zbadania. Zwłaszcza gdy uświadamiamy sobie, jak odległe kultury, różne epoki historyczne i różnorodne linie myślowe doszły do zaskakująco podobnych wniosków, zarówno dotyczących ja, jak i innych pojęć teoretycznych. W przeszłości zgłębianie czegoś tak obszernego byłoby herkulesowym zadaniem, ale sponsor tego filmu, Blinkist, uprościł ten proces jak nigdy dotąd. Dzięki niemu każdy może przyswoić wiedzę z około 30 razy większej liczby książek w tym samym czasie, wybierając najlepsze pozycje non-fiction, wyciągając ich kluczowe koncepcje i przekształcając je w tekstowe i audio streszczenia trwające zaledwie 15 minut. Wyobraź sobie, na Blinkist możesz odkryć, jak buddyzm interpretuje i konceptualizuje ja dzięki dziełom takim jak Buddyzm bez tajemnic Steve'a Hagena, zrozumieć spojrzenie neuronauki na ten temat z mózgiem Davida Eaglemana i zgłębić perspektywy filozofii zachodniej w medytacjach filozoficznych René Descartesa. Wszystko to pozwala wytyczyć paralele między tymi różnymi podejściami do umysłu, istnienia i rzeczywistości w mniej niż godzinę. Platforma oferuje ponad 500 tytułów w 27 kategoriach, a także streszczenia popularnych podcastów i ogromną kolekcję audiobooków, gwarantując treści dla każdego gustu i formatu. Kliknij link w opisie, aby otrzymać tydzień darmowego, nieograniczonego dostępu oraz 25% zniżki na subskrypcję premium. Siedmiodniowy okres próbny jest darmowy i można go zakończyć w dowolnym momencie podczas fazy testowej. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.